5, 4, 3, 2, 1, go! Prawy 5 i 80, lewy 6 i 100, prawy 6, prawy 6 i 60, lewy 5 i 200. Za szczytem prawy 4 minus, prawy 4 minus i 50, lewy 6 przechodzi w prawy 6. Lewy 6 przechodzi w prawy 6 i 200. Lewy 6 do 50, lewy 5 schamuj do prawy 1 z drogi. Do prawy 1 z drogi. I 300 śmiało. 300 śmiało. I prawy 5, zacisk do 4. 5, zacisk do 4 i 200 prostuj. I za szczytem, lewy 4 minus. Lewy 4 minus. I 200 prostuj. Prawy 6 i 20, lewy 4 plus. Prawy 6 i 20, lewy 4 plus. I 60, prawy 5. I 250 prostuj. I prawy 6 i 100, prawy 3 plus. Prawy 6 i 100, prawy 3 plus. I 80, lewy 2 minus. Lewy 2 minus. I 50, lewy 4. I 100, prawy 6 podwójny. Prawy 6 podwójny. I 100, prawy 3 i 20, lewy 5. 20, lewy 5 i 100, lewy 4 przechodzi w prawy 3. Lewy 4 przechodzi w prawy 3. I 150, 3, trzymaj lewą. I 200. Prawy 6 podbija do lewy 6. Prawy 6 podbija do lewy 6 i 100, na szczycie lewy 5 minus. I 30, prawy 4 podbija. Prawy 4 podbija, 50, prawy 6 i 100, szczyt, śmiało trzymaj prawą. I 200, lewy 5, 40, lewy 4 i 30 przez szczyt do lewy 5. Prawy 4, 20, prawy 4 minus i 100, prawy 4, 20, lewy 5, 20, lewy 5 i 60, lewy 4 przechodzi w prawy 5.
Dalej, za lewy 5 masz.
Lewy 4 przechodzi w prawy 5, przechodzi w lewy 2 plus. Lewy 2 plus. I 300 prostuj. I na szczycie lewy 2 plus. Lewy 2 plus. I 300. Lewy 4 przechodzi w prawy 5. Lewy 4 przechodzi w prawy 5.
Prawy 5 i 50. Prawy 5. I 40. Lewy 4 minus. Lewy 4 minus i 70. Prawy 3 minus przechodzi w lewy 4. Prawy 3 minus przechodzi w lewy 4. I 200. Na szczycie lewy 6. I 80. Lewy 6. I 500. 500. Na szczycie lewy 6. Na szczycie lewy 6. I 80. Lewy 6. Lewy 6 i 200. Prawy 2 z drogi. Prawy 2 z drogi. Prawy 2 z drogi. 150 prawy 6. I 100. Za szczytem lewy 3 długi. Za szczytem lewy 3 długi. Przechodzi w prawy 3. I 30. Lewy 3. Do 20 wygrodzenie prawy 1. Wygrodzenie prawy 1. I 30. Lewy 3 przechodzi w prawy 3. I 20. Lewy 2. Spokojnie, spokojnie. 20, lewy 2. I 60. Prawy 3 plus. Prawy 3 plus. I 200 prostuj. Lewy 4 minus. Lewy 4 minus. I 150 trzymaj prawą. I 150 prostuj. Do lewy 2. Do lewy 2. I 40. Prawy 2 otwiera. Prawy 2 plus otwiera. Do prawy 4 bardzo długi. Do prawy 4 bardzo długi. I 150 prostuj. Do lewy 2. Do lewy 2. I 20. Prawy 5. I 150. Lewy 6 z drogi podbija. Lewy 6 z drogi podbija. I 50. Prawy 1 na szuter. Prawy 1 na szuter za pachołek. I na lotną. Jedziemy, jedziemy. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra. Co, opona puściła, nie?